W Szczawnicy nawałnica odcięła mieszkańców od świata. Miłośnicy Mercedesów prezentowali swoje auta w Zakopanem.
No jedni zbierają znaczki, inni łowią ryby, a my po prostu kręcimy śrubki. A że kochamy samochody z gwiazdą, jak tu pani widzi wszyscy, także tego się naprawdę nie da wytłumaczyć.
Zmiany w Zakopiańskiej Bibliotece. Atrakcyjna noc muzeów. Historia rodów góralskich. Mieszkańcom Zawodzia w Szczawnicy w piątek po południu wydawało się, że najgorsze mają już za sobą.
Wracając z pracy, no, wszystko w porządku. I za chwilę sąsiadka dzwoni, że most się zawala.
Mniej więcej o godzinie 18 obsunął się most na Grajcarku. Około 20 zabudowań zostało odciętych od świata.
Tak jeszcze do godziny 11, 12 w nocy się zapadał. Następnie odpadła ta część muru, którą widać tam przed mostem, co jest też dużym zagrożeniem, bo zaczyna podpłukiwać ten budynek, nie? I tutaj też nie wiemy, co robić i w jaki sposób zabezpieczyć to.
Ten most się już tylko nadaje do wyburzenia. Bardzo komplikuje się tam sytuacja, gdyż jest uszkodzony mur koło tego mostku, a wyżej jest po prostu budynek, który po prostu grozi w każdej chwili. Jeżeli woda nam przybierze, może nam po prostu tam zrobić bardzo duże szkody.
Podobnie zaskoczeni byli strażacy i mieszkańcy Staszowej. Woda w potoku Sopotnickim przybrała tak gwałtownie, że trzeba było ewakuować pracujących przy udrażnianiu drogi ludzi i ciężki sprzęt.
Tam zostały porywane wodociągi, została urwana linia telekomunikacyjna, została uszkodzona tam cała infrastruktura, także no, w tym momencie droga jest urwana, w tym momencie tam trwa takie doraźne zabezpieczenie.
Jedyną osobą, która wydawała się być zadowolona z przyboru górskich potoków, był Stanisław Majerczak, mistrz Polski w kajakarstwie górskim. Postanowił zmierzyć się z niebezpiecznym nurtem. Z niezwykłą gracją i elegancją zajechały na Plac Niepodległości w Zakopanem Mercedesy, których właściciele zrzeszeni są w klubie miłośników tych niezwykłych aut.
Mercedes jest bardzo popularnym samochodem, jeżeli chodzi o kolekcjonerów starszych samochodów. To są samochody, które naprawdę, mimo że mają niekiedy po 40-50 lat, to jeździ się nimi praktycznie jak samochodami współczesnymi.
Ten samochód, pieszczotliwie nazywany czekoladką, właściciele kupili przez internet na aukcji charytatywnej od właściciela mieszkającego w Kalifornii.
To jest choroba, która postępuje, bo oprócz tego Mercedesa mam jeszcze dwa inne.
Też stare, jednego z 88, jednego z 81 roku.
Najstarszym modelem mógł pochwalić się hobbysta z Oleśnicy.
Auto zostało wyprodukowane w 1966 roku. Kupiłem go w Szwecji, jedyny właściciel tam był, także taki był w miarę zadbany.
Okazuje się, że nieodparty urok Mercedesów oddziałuje nie tylko na mężczyzn.
Same kobiety nim jeżdżą. Także Amela jako samochód, moja pilotka Ania, ja, moja córka, teraz malutka Amelka. Dzielnie sobie dawałyśmy radę.
Uczestnicy rajdu wsparli działalność Domu Opieki Społecznej w Białce Tatrzańskiej, przekazali fundusze na budowę sali rehabilitacyjnej i pompy ciepła. Tydzień Bibliotek rozpoczął się w Zakopanem spotkaniem z Anną Czerwińską-Rydel, autorką wydanej właśnie biografii Kornela Makuszyńskiego. Miłośników książek przyciągnęła również akcja Book Crossing. Ze specjalnie przygotowanych książek można było wybrać jakąś pozycję, a po przeczytaniu wysłać ją dalej w świat.
Myślę, że wielu naszych czytelników ucieszył fakt, że w Tygodniu Bibliotek nasza biblioteka zaprosiła wszystkich dłużników, którzy musieli oddać, którzy z różnych powodów nie oddali dotąd książek pożyczonych, do oddania ich bez ponoszenia konsekwencji finansowych.
W Zakopiańskiej Bibliotece przeprowadzono właśnie pierwszy etap remontu.
Dzięki temu nowej aranżacji wnętrza możliwe było udostępnienie, zrobienie wolnego dostępu do księgozbioru, co tutaj za co szczególnie zostaliśmy pochwaleni przez naszych czytelników. Otworzyliśmy również nasze hole, gdzie obecnie można podziwiać wystawę Małgosi Rosińskiej.
W czytelni można znaleźć prawie 60 czasopism. Jest też bezpłatny dostęp do internetu. Organizowane są komputerowe kursy dla seniorów. Ponad stuletnia biblioteka publiczna w Zakopanem to nie tylko zbiór ponad 140 tysięcy książek, to również możliwość korzystania z e-booków. To jedyna noc w roku, kiedy można bezkarnie wejść do muzeów po godzinie 18. Na dodatek wszystkie wabią niedostępnymi na co dzień eksponatami, nowymi wystawami i niespodziankami. W Muzeum na Kozińcu otwarto wystawę, do której powstania przyczynili się sami mieszkańcy Podtatrza. Nosi tytuł Chudobno mie mama miała.
Chudobno, czyli ubogo. Ubogie było dzieciństwo tutaj pędzone w tym rejonie. Wystawa opowiada o dzieciństwie właśnie chudobnym, ubogim, ubogim w rozmaite dobra, <laughs> zarówno w ubranie, jak i w pożywienie, jak i w czas, który rodzice mogliby poświęcać dzieciom, za to obarczonego rozlicznymi obowiązkami.
W gmachu głównym Muzeum Tatrzańskiego zaprezentowano starodruki i rękopisy Zygmunta Bogusza Stęczyńskiego, który w XIX wieku przemierzył pieszo cały łuk Karpat.
Dokumentował nie tylko Jakieś zabytki, krajobrazy, ale także ludzi, także stroje ludowe właśnie tych różnych grup etnicznych i etnograficznych, które zamieszkiwały w Karpatach.
Można było odwiedzić nie tylko 7 filii Muzeum Tatrzańskiego, ale również inne ośrodki, takie jak Dom Doktora czy Muzeum Jana Kasprowicza na Harendzie.
Muzeum Tatrzańskie odwiedziło ponad 2600 osób. Tak sobie obliczyłam, że to jest prawie 10% mieszkańców Zakopanego. Oczywiście byli też turyści, ale w bardzo dużej części to byli jednak mieszkańcy Zakopanego i okolic.
Małżeństwo z Kościeliska, znane ze swej mrówczej pracy nad historią rodów góralskich, zaprezentowało swoje najnowsze dzieło.
Genealogia rodu Kościeliska obejmuje właśnie, jak sama nazwa wskazuje, genealogię 40 rodów tych większych i jeszcze wiele takich drobniejszych, które się w międzyczasie przyżeniły do Kościeliska. Czyli jak gdyby jest kompleksowo zrobione całościowa genealogia wsi od początku jej powstania po czasy współczesne.
Praca nad książką trwała prawie 30 lat. Informacje zdobywano w metrykach odnalezionych w archiwach państwowych i parafialnych. Korzystano z testamentów i zapisów gruntowych. Zbierano również informacje od osób żyjących.
Książka składa się z dwóch części jak gdyby, bo w pierwszej są tylko tablice i trochę zdjęć, a druga część będzie na internecie.
Ja znalazłem swój ród wywodzący się z Hołowa, powiązany z Krzeptowskimi poprzez wnuczkę Sabały, która wyszła za mąż za mojego prapradziadka. To, że zostaliśmy wymienieni tutaj w tej pozycji, jakoś podniosło nas na duchu, tak powiem szczerze, bo powiązało nas w sumie bardzo blisko z Kościeliskiem.